Cześć, z tej strony Iza.
I Mateusz.
Witamy Was w naszym wideoblogu Kodano Optyk.
Dzisiaj powiemy sobie o powłokach okularowych. Na co zwrócić uwagę, kupując okulary, jakie wybrać powłoki na nasze soczewki, czym one się różnią i którą warto dla siebie wziąć.
Mateusz, może zacznijmy od pierwszej opcji, czyli zamawiając okulary możemy wybrać podstawową soczewkę, czyli soczewkę tylko i wyłącznie utwardzoną. I utwardzenie to jest baza do kolejnych powłok.
Tak, utwardzenie jest bardzo ważne, bo chroni nam soczewkę zarówno od wewnętrznej, jak i zewnętrznej strony przed zarysowaniami. Natomiast szczerze mówiąc, nie stosuje się, nie kupuje się dzisiaj już soczewek tylko z utwardzeniem. Utwardzenie, jak wspomniałaś, jest bazą do nakładania kolejnych powłok i taki minimum na dzisiaj to jest antyrefleks.
No dobra, a co to jest ten antyrefleks?
Antyrefleks z angielskiego H M C, czyli Hard Multi-Coat, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to wielowarstwowa powłoka, która eliminuje odbicia.
Mhm.
Tak naprawdę tutaj możemy zobaczyć, prawda? To jest, o, już pokażę.
Wiesz co, może na oczach ja przy-, założę jedno i drugie i wtedy łatwiej będzie.
Jasne. Chodzi o to, że zwykła soczewka powoduje, daje nam bardzo dużo odbić, takiego szczątkowego odbicia.
Widzisz?
Tak, widać wyraźnie.
Faktycznie.
Powłoka antyrefleksyjna eliminuje nam większość tych odbić, zapewnia nam o wiele lepszą transmisyjność światła. Nie wiem, czy wiesz, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent światła dzięki powłoce antyrefleksyjnej dociera nam do oka przez soczewkę.
Mhm.
To powoduje, że lepiej też jesteśmy...
Ale lepiej widzimy, czy...
Tak, zdecydowanie lepiej widzimy. Warto też zwrócić uwagę, że powłoka antyrefleksyjna jest nakładana na obie strony soczewki, od strony wewnętrznej i zewnętrznej, co powoduje, że więcej światła wpada nam do oka, ale też nie mamy od wewnątrz odbić. Jednak
Okej, czyli jak boku, z boku światło nam też wpada, to nie ma, nie ma odbicia do...
tak, to my nie będziemy, są bardzo mocno zredukowane. To nie tak, że nie ma, ale są zredukowane do minimum.
Okej. Okej. A co powiedzieć takiemu klientowi, który przychodzi do salonu i jak jego, jak wytłumaczyć, żeby wybrał tak naprawdę po soczewkę z antyrefleksem zamiast bez, czyli podstawową?
Soczewka z antyrefleksem z pewnością poprawia komfort naszego widzenia, właśnie przez tą zwiększoną przejrzystość, zmniejszone ilości odblasków.
Okej.
Też poprawia taką estetykę, gdyż okulary bez powłoki antyrefleksyjnej bardzo mocno odbijają to światło i takie rzucają, tak jak lusterko rzuca zajączka, prawda?
Tak, faktycznie.
To tutaj w pewien sposób soczewka też rzuca nam, no tak akurat ma warstwę, ta nie ma, bo tutaj od, no nie widać czego dobrze, ale odbijałaby tutaj tak nam światło.
Okej, rozumiem. Ale widać na soczewce tak, światło. Mhm.
Więc to, to bardzo mocno redukuje. Warstwa antyrefleksyjna posiada w sobie również warstwę bardzo często hydrofobową.
Mhm.
Jest to warstwa, która powoduje, że woda nie rozlewa się tak po soczewce, tylko zbija się w kropelki. Jest bardzo łatwa do usunięcia. Albo sama spływa w postaci takich zbitych kropelek.
Okej, czyli się nie rozmazują te krople.
Nie, ona tak nie przywiera.
Mhm.
To, to nam daje o wiele łatwiejsze utrzymanie soczewki w czystości.
No właśnie, a co zrobić, żeby ta soczewka była łatwiej, łatwiej nam się czyściło ją.
Tak, no bardzo często ściągając okulary jakby palcujemy sobie soczewki.
Mhm.
Na palcu niewidoczna jest taka warstwa tłuszczu, która zostaje na soczewce. Jeżeli weźmiemy,
To co, to są teraz takie soczewki, gdzie, gdzie tego dotkniemy i nie widać?
no tak dobrze to nie ma, <laughs> ale możemy zamówić soczewkę z warstwą oleofobową.
Okej.
I przyjęło się, że taką soczewkę, taka soczewka z antyrefleksem, jeżeli dodamy do niej warstwę oleofobową i warstwę antyelektrostatyczną, antystatyczną, ale to taka soczewka to już jest taki super antyrefleks.
Mhm. Mhm. Mhm.
My ją nazywamy akurat Clearview Premium. Tutaj taką wersję, wersję antyrefleksem, samym antyrefleksem nazywamy Clearview w naszych salonach, a soczewkę już z warstwą oleofobową oraz antystatyczną to jest właśnie Clearview Premium.
No bo a co to jest ta warstwa antystatyczna? No bo oleofobową rozumiem, że krople, pa-, pada deszcz, te krople nam...
Tak, warstwa... Nie, nie, to jest hydrofobowa.
Ach, faktycznie, dobra.
Oleofobowa dotyczy tłuszczu. Chodzi o to, że tłuszcz, tak jak mówię, jak dotkniemy soczewkę palcem, no to niestety tłuszcz zostanie, ale dzięki powłoce oleofobowej bardzo łatwo go usuniemy.
Okej. Mhm.
Weźmiemy tylko ściereczkę z mikrofibry, przetrzemy i tłuszcz zniknie. Bardzo łatwo zejdzie, nie przywiera do soczewki.
Okej. Super.
Warstwa antystatyczna znowuż powoduje, że soczewka pozbawiona jest ładunku elektrostatycznego, co za tym idzie, nie przyciąga do siebie kurzu.
Mhm. Okej.
A więc sama z siebie nie będzie się tak łatwo brudzić. Dzięki czemu właśnie te dwie powłoki dają nam soczewkę, która jest o wiele łatwiejsza w utrzymaniu w czystości.
Super.
Czyli być może ją zapalcujemy, ale łatwo też wyczyścimy.
Mhm. Okej, czyli wystarczy przyjechać delikatnie ściereczką i już się nam to nie marze.
Dokładnie tak. Nie musimy się tutaj naprawdę jakoś trudzić z jej wyczyszczeniem, używać też, znaczy wypada raz na czas użyć dobrego płynu do czyszczenia, żeby ją wyczyścić, ale jest to o wiele, o wiele łatwiejsze.
Mhm. Rozumiem. A powiedz mi, co...
I tutaj, jeżeli mogę jeszcze pokazać, właśnie to jest taka soczewka z warstwą oleofobową.
Mhm.
Tego nie zobaczymy na, e, wizualnie. Ona będzie wyglądać praktycznie tak samo, jak wersja taka z antyrefleksem.
Podstawowa.
Różnica jest tutaj, jak dotkniemy palcem. E, jest o wiele bardziej gładka ta powierzchnia.
Pokaż. Jest taka śliska bardzo, no.
No tak, dlatego że właśnie masz tutaj warstwę tłuszczu na palcu, która zabezpiecza tam skórę i, i w tym momencie ten tłuszcz się ślizga po prostu po, po powierzchni soczewki.
Mhm.
Nie zostaje tutaj. A jak zostanie, to tak jak mówię, jest bardzo łatwy do usunięcia.
Rozumiem.
Czyli bardzo łatwo utrzymamy taką soczewkę w czystości.
Czyli to jest dla osób, które, które naprawdę chcą w-, szybko wyczyścić soczewki.
No, prawda jest taka, że większość z nas chciałoby mieć jednak czystą soczewkę, więc uważam, że warto zainwestować niewiele, niewiele więcej, ale jednak w tą warstwę e, premium, prawda?
Tak, to prawda. Okej.
Dzięki temu będziemy mieć no, czystszą soczewkę, to też o nas troszeczkę świadczy.
Czyli to jest Clearview Premium, tak?
Tak, to ta, u nas w salonach Kodano ta soczewka nazywa się Clearview Premium.
Mhm.
Dodatkowo, co jest bardzo fajne, do tej soczewki możemy dołożyć jeszcze jedną warstwę.
Jaką?
To jest filtr e, światła niebieskiego. Bardzo dużo czasu spędzamy dzisiaj przy ekranach, przy smartfonie, przy tablecie, czy przy ekranach komputerów, ekranach L C D.
Okej. Mhm.
Emitują one bardzo duże ilości światła niebieskiego, więcej niż jakby powinniśmy otrzymać, czy chcemy otrzymać.
Mhm.
Taki filtr światła niebieskiego ogranicza nam właśnie to szkodliwe energetyczne promieniowanie.
Mhm.
Dzięki czemu mniej tego światła nam wpadnie do oka, co spowoduje, że nie będziemy się tak szybko męczyć przy ekranach.
Okej, powiedz mi, czyli montując sobie tą soczewkę z filtrem niebieskim, pod koniec dnia nasz wzrok będzie bardziej taki wypoczęty. Nie będziemy czuli piasku w oczach.
Zdecydowanie tak. Tak, jest też, jest też taki efekt plamek, że jak patrzymy dużo na właśnie smartfony, na tablety, pojawiają się takie ciemne plamki, plamki, oko się naprawdę o wiele szybciej męczy.
Rozumiem. Mhm.
Ten filtr pozwoli zredukować tego typu zmęczenie bardzo skutecznie zresztą.
Super.
Dodatkowo mamy wszystkie korzyści z powłoki Super, czyli tej Clearview Premium, Super H M C.
Okej, czyli to jest tak naprawdę nałożona to, to, plus jeszcze filtr niebieski.
Dokładnie tak, czyli wszystko, co, co możemy tutaj mamy.
Okej. Rozumiem.
Jedna tylko uwaga, bo to jest bardzo fajna powłoka, polecam ją wszystkim, którzy pracują przy komputerze i uważam, że każdy, a dzisiaj to umówmy się, no, większość z nas pracuje przy komputerze, ma smartfona, ma tablet. Jedna tylko rzecz, nie polecamy jej grafikom komputerowym, nie polecamy jej artystom, osobom, które e, pracują z kolorami, gdyż niestety ta powłoka nieznacznie, ale jednak przekłamuje kolory. Czyli jeżeli ktoś e, potrzebuje bardzo wiernie mieć odwzorowane kolory, to jednak tutaj polecamy tą powłokę Clearview Premium, czyli ten S H M C.
Mhm.
A, ale pozostałym osobom na pewno ta powłoka właśnie z filtrem światła niebieskiego poprawi komfort, potrafi, poprawi też zdrowie oczu, prawda?
Poprawi komfort.
Jednak oczy mamy jedne, nie warto na nich oszczędzać i tutaj bardzo dużo osób popełnia też taki błąd, że na przykład inwestuje bardzo dużo w oprawkę.
Tak, to jest jak najbardziej. Oprawy, zgadza się.
Co, co, znaczy to nie jest błąd inwestowanie w dobrą oprawkę, to jest, <laughs> to jest akurat dobra sprawa.
Mhm.
Natomiast część osób popełnia ten błąd, że kupuje byle jakie soczewki, a tak naprawdę powinno być dokładnie na odwrót.
Rozumiem.
Jeżeli już um, chcemy zaoszczędzić, to kupmy tańszą oprawkę, ale soczewka powinna być zawsze najwyższej jakości i z najlepszym możliwym, z najlepszą możliwą powłoką, zarówno żeby zapewnić właśnie to dobre utrzymanie w czystości, jak i też e, te filtry właśnie światła niebieskiego, jak pracujemy przed komputerem.
Okej, czyli warto, jak wchodzimy do salonu, to warto powiedzieć tak naprawdę o, o tym, jak, jak pracujemy, o charakterze naszej pracy i powiedzieć, czego też oczekujemy doradcy, tak żeby dopasować.
Zdecydowanie tak. Tak, jeżeli doradca usłyszy, że pracujemy e, dużo przed komputerem, to z pewnością właśnie poleci nam e, tą powłokę, czyli to jest u nas w salonach nazywają Smart View, od urządzeń Smart.
Mhm. Czyli rozumiem, że w salonie optycznym kli-, każdy klient znajdzie odpowiednią powłokę dla siebie, ale polecamy tak naprawdę em, S H M C, czyli, e, Clearview Premium, tak?
Tak, mamy to jakby to Clearview Premium. Zgadza się.
E, i powłokę, e, SmartView.
Tak. E, te wszystkie powłoki są dostępne w, jakby w dowolnym salonie optycznym. One się różnie nazywają, bo to jest tak naprawdę nazwa handlowa.
Mhm.
A natomiast te trzy powłoki, czyli Clearview jako H M C, Clearview Premium, czyli S H M C i SmartView, tutaj niektórzy to nazywają Blue Blocker, a To są dostępne w każdym salonie optycznym powłoki.
Rozumiem.
Występują też różne wariacje, bo niektórzy na przykład warstwę hydrofobową przenoszą do powłoki S H M C, niektórzy zostawiają ją w powłoce takiej zwykłej, antyrefleksyjnej. To są tak naprawdę niewielkie różnice, ale te trzy powłoki to jest taki trzon sprzedaży soczewek w Polsce. Na pewno nie kupujmy soczewek bez powłok albo tylko z powłoką utwardzoną.
Bez antyr... tak.
Nie warto tego robić, naprawdę. Lepiej troszeczkę dopłacić i, i mieć porządnie zrobione okulary, gdzie będziemy o wiele bardziej estetycznie wyglądać, bo przez to, że likwidujemy odblaski, to też jak się na nas patrzy, o wiele ładniej te okulary wyglądają. Nie ma takich dużych odblasków, które zakłócają jakby tutaj to, jak widzimy nasze oczy, czy tam inne osoby widzą nas w okularach.
Mhm. Zwłaszcza, że teraz chyba jest, takim, są, jest tyle możliwości i te soczewki, te powłoki są dostępne, są przystępne cenowo po prostu.
Tak, to już nie są te czasy, że, że, że powłoki były jakoś bardzo e, drogie, to, to wszystko jest przystępne cenowo.
Tak.
Tutaj jest jeszcze jeden mit, który przez wiele lat był, e, można powiedzieć, pokutował u nas, czyli powiedzenie, że antyrefleks to jest powłoka do komputera. A jakby do, do komputera to jest tak naprawdę właśnie ta powłoka z filtrem światła niebieskiego, e, czyli Smart View. Więc jeżeli pracujemy przy komputerze, to wybieramy to. Bardzo ważny również jest filtr U V. Do niedawna jeszcze to była specjalnie nakładana powłoka, a teraz część materiałów, w zasadzie już większość materiałów, z których robi się soczewki, posiada jakby, posiada już redukcję promieniowania U V w sobie, jakby redukuje to promieniowanie.
Mhm.
Jeżeli dany materiał jednak nie posiada tego, to warto jeszcze dobrać powłokę z filtrem U V. Zabezpieczyć jakby nasze oczy przed promieniowaniem ultrafioletowym.
Wiesz co, czytałam ostatnio taki artykuł a propos e, promieniowania e, U V, że my potrzebujemy mimo wszystko tego U V. Czy to jest w stu procentach odcinane?
Znaczy no nigdy nie będzie stuprocentowego odcięcia, chociażby przez sam fakt, że soczewka tylko zakrywa Ci część oka, prawda?
Mhm.
Zawsze tam z boku troszeczkę wpadnie. A więc nigdy nie jest tak, że to jest w stu procentach odcięcie, natomiast faktycznie sam materiał odcina w dość dużej e, części.
Okej, czyli podsumowując, wybierajmy soczewki z dobrym antyrefleksem. Jeśli pracujemy przy komputerze, to z powłoką e, Smart View.
Tak, zdecydowanie z powłoką Smart View, która nas ochroni właśnie przed tym nadmiernym, szkodliwym niebieskim światłem. Nie będą nam się wtedy właśnie męczyć oczy, będzie to o wiele wygodniejsza i komfortowa, bardziej komfortowa praca.
Mhm.
A jeżeli ktoś nie może sobie na to pozwolić, bo, bo, bo musi mieć wiernie odwzorowane kolory, wtedy schodzimy jedno niżej na powłokę Clearview Premium S H M C.
Mhm.
Wtedy jest to bardzo łatwo czyszcząca soczewka, którą bardzo łatwo wyczyścimy, jednocześnie zapewni nam komfort widzenia, wysoką jakość widzenia, łatwość czyszczenia, a nie będą nas, nie będą się męczyły nam oczy, przez to, że będzie czysta soczewka.
Okej. A Wy jakie soczewki nosicie? Czekamy na Wasze komentarze.
Prosimy również, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!
Dzięki.